Siema, siema, jestem Qwram dwadzieścia siedem, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Roblox Studio i mam nie byle co, bo mam Wam do zaprezentowania Horizon Zero Dawn w Robloxie. No i jak to już widzicie, tu są dummy, czyli takie te modele jakby do animacji. Tutaj mam modele przeciwników. Na razie są to maszyny, czyli pierwsi przeciwnicy w grze Horizon Zero Dawn. No i potem będę robił, ale to potem będę robił e, N P C-ów, czyli wiecie, na przykład tam zaćmienia, coś takiego. No i tak, co my tutaj mamy? No to co tu jest, to widać. Jest jakaś skrzynka, to nieważne. No jak już powiedziałem, mamy maszyny, mamy animację i mamy przykładowy kawałek mapy. Co jest bardzo ważne i bardzo fajne, to, że są drzewa realistyczne, ale bardzo fajny moim zdaniem detal. Z tych drzew sypią się liście, co sprawia, że to jest naprawdę bardzo realistyczne. E, tak to tutaj po, po, podciągałem kontrasty tych kolorów. Mm, wodę też troszkę pozmieniałem. Mam tutaj fajnie zrobione lightningi, które jak ktoś robi realistyczną grę, no to polecam, bo gdyby nie to, to wyglądałoby to tak. No tak szarawo, spójrz, a spójrzcie tylko tak. O wiele lepiej. Niby mały detal, mała różnica, a no o wiele bardziej cieszy oko. Więc tutaj przedstawiłem i idziemy do gry. Dobra, no więc jesteśmy w grze. Moim zdaniem bardzo ładnie się prezentują te ustawienia graficzne. To mi się podoba. E, scrollować za bardzo nie można, można tyle i to może też wywalę, że będzie taka, no ale nieważne. Mm, można włazić na niektóre drzewa, to się zbugowało w sumie. Dobra, nieważne, to się naprawi. Na to drzewo chyba można wejść. Ono. No i zamiast <laughs> włazić na drzewa, wam pokażę, co tu można robić. O, jest właśnie fall damage. Przed chwilą go naprawiłem. No i tak, mamy łuk. Tutaj mamy w prawym dolnym rogu amunicję, ilość oraz pokazane, że to łuk takiego typu. Tutaj mamy włócznię. I tak, pod C jest takie przycupnięcie, czyli kucanie. Pod shiftem oczywiście sprint i pod crouchem jest unik. No i tak. Te maszyny nas na razie tutaj nie widzą. Tutaj jak widzicie też jest wysoka trawa.
I one, ma, one nas mogą zobaczyć na pewien dystans. O, widzicie? Teraz właśnie możemy ją w krzakach unicestwić i się inne nie spostrzegły. <laughs> To więc pog, nie? Też uważam, że pog. Dobra. Możemy szybko tam przejść. Okej, zobaczyła. Atakujemy. Dobra, kolejna. No i tak się można tutaj bawić w takie podchody trochę. Albo można przyjść z grubej rury, z łuku postrzelać. Łubu dubu. E, też generalnie gdyby ktoś chciał pomóc robić modele, w takim stylu oczywiście. Nas-, bo następny model będzie to złomiarz. No i nie ukrywam, przydaliby się, e, różni, różne osoby, które by takie rzeczy dały radę zrobić. No i w ogóle w grze pomóc. Oczywiście kredyty bym dał. Się drzewo buguje, nie, nieważne. No i tak to na razie wygląda. Tak, to jest taki mm, template. O, przykładowy. Nie wiem, w Horizonie nie było staminy, więc też nie wiem, czy jest sens ją robić. Z, te, z tego co pamiętam nie było, ale dawno, gra, daw, dawno w to nie grałem, więc też nie wiem. No i też ten cooldown naprawię, ale nieważne. To by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Że jak już będzie się dało, to chętnie w to zagracie. No i co? Cześć!